Staram się być w dobrych relacjach z ludźmi, nie pozostawię cię samotnego, gdy będziesz potrzebować mojej pomocy, pomocy, pomocy. Traktuję każdego z was po przyjacielsku, wzruszam ramionami, widząc zło, jest mi wtedy smutno i chcę wam tylko przekazać w słowach mojej piosenki, że naprawdę warto być dobrym człowiekiem, wtedy cały świat będzie lepszy, świat będzie lepszy. Czy rozumiesz, że bezgraniczna dobroć to bezcenny skarb? Pamiętaj, dobro wraca, więc wymień złe uczynki na dobre. Przestań grzeszyć, zachowaj swe miejsce na miejscu. Nie bądź złym, niech rozpara cię dobro. Biegnij po zasadach do nieba i tylko sił, niech twoje serce na wieki będzie przepełnione dobrem i na wieczność. Pozostań dobrym człowiekiem jak ja. Tam po śmierci czeka nas raj zwany niebem. Zawsze po dobrej stronie. Pragnę pozostawić moje